Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w niedzielę 15 grudnia. Tak, dziś na pewno nie pomylę, słuchajcie, okienek. Niepomalowana, nieogarnięta. Taką mam dzisiaj niedzielę i nie zamierzam tego zmieniać, także bez zbędnego przedłużania zaczniemy od kalendarza z Balei, słuchajcie, który to wczoraj już częściowo mi się otworzyło i zobaczymy, co tam było. O jest, nie wiem, jak mam się dzisiaj, słuchajcie, ustawić. I w kalendarzu z Balei mamy pomadkę. Tak, nadsłuchiwałam, słuchajcie, bo ktoś wchodził do domu, nie wiedziałam kto. Pomadka. Myślałam, że może jakaś czerwona będzie. Teraz kalendarz, słuchajcie, od dziewczyn. Muszę dzisiaj pazury pomalować. Wczoraj zmazałam i dałam sobie odpocząć. Tu mamy tableteczkę do kąpieli. One pachną jak te pudrowe cukierki, wiecie? A tu mamy z prosiaczkiem skarpetki. No zobaczcie. Cudo. Cudo. 15 od Aśki. Asiu, czy miałaś jakąś świąteczną sytuację? Asiu, czy miałaś jakąś śmieszną, świąteczną sytuację? Szczerze powiedziawszy, na chwilę obecną, tak jak sobie gdzieś tam idę wstecz. Moment. Rozpakowałam, żeby Wam nie hałasować. I pierwszą mamy herbatkę taką. Co nie wiem, czy miałam. Tu jest i śliwka, i cynamon widzę. I chyba morela jakaś. Także sobie przetestuję. Kolejne mamy. O, pierniczek. Ja za tymi pierniczkami gdzieś się rozglądałam. To jest piernik, dobrze mówię?
Już Wam... Piernik z nadzieniem owocowo-pomarańczowym w polewie kakaowej. Nie no, muszę te pazury jeszcze ogarnąć, bo po prostu... I śliwkowy batonik musli. Swoją drogą dzisiaj właśnie zjadłam resztę tych płatków. Także kolejny dzień, wiecie co, ja może nie wyglądam na zadowoloną, ale ja po prostu stoję i pocę się. Jak jest lepiej, to jest lepiej, jak jest gorzej, to jest gorzej. I tak powiem Wam co chwilę rano, zanim to się wszystko rozkręci, to troszeczkę potrwa, mamy godzinę 8 z minutami, a ja po prostu czuję się tak, jakbym była, wiecie, nie wiem, po prostu dzisiaj bez życia. Wczoraj jak miałam od samego rana tyle energii, tak dzisiaj po prostu niedziela nie jest dla mnie, mam wrażenie. Oczywiście cieszę się z każdego prezentu, który dzisiaj otworzyłam. To nie jest tak po prostu. <coughs> O właśnie. Ale jeżeli chodzi o sytuację, czy miałam jakąś śmieszną, świąteczną, tak jak powiedziałam, na chwilę obecną nie przychodzi mi nic do głowy. Jeżeli coś mi przyjdzie takiego, bo w tej chwili nie jestem w stanie, wiecie, sobie czegoś takiego przypomnieć, żeby coś było śmieszne, czy żeby w ogóle jakaś była taka sytuacja świąteczna, którą można by było opowiedzieć. Więc jeżeli coś mi się przypomni, coś gdzieś tam zaświeci jakaś lampeczka, to Wam na pewno o tym opowiem. Ja sobie zostawię sobie, żebym mogła Wam w razie czego jeszcze powiedzieć do końca vlogmasów, jeżeli taka sytuacja gdzieś tam mi właśnie przyjdzie do głowy. Kochani, dziś będzie tylko otwieranie, nie będzie nic. Ja jeszcze skończę książkę, a ja na Ciebie zaczekam. Szczerze powiedziawszy, mam mieszane uczucia co do tej książki i myślę, że już dzisiaj pozostało już niewiele. Dzisiaj ją skończę, jutro Wam o niej opowiem, no bo nie chcę jeszcze teraz opowiadać, póki się, wiecie, książka nie skończyła, bo może końcówka być świetna, a ja Wam powiem teraz, że coś jest nie halo. W każdym razie na chwilę obecną, tak jak mówię, mam mieszane uczucia co do tej książki. Myślę, że może coś się zmieni, chociaż aż tak do tego przekonana nie jestem. Także kochani, ja życzę Wam pięknej niedzieli, cudownego nowego tygodnia. To już ostatni tydzień taki przed świętami. Szczerze powiedziawszy, nie cieszy mnie za bardzo, bo raz, że nie mam kompletnie prezentów, dwa, jeżeli chodzi o choinkę, stwierdziłam, że jednak w tym roku nie będzie, chyba że jednak domownicy się o nią przypomną, ale z tego, co na razie słyszę, to znaczy, że nic nie słyszę, nikt się nie przypomina, więc choinki nie będzie.
Nawet nie mam żadnej ozdoby, słuchajcie, postawionej. Tak jak w zeszłym roku już miałam w grudniu postawione ozdoby na komodzie, tak w tym roku nic, kompletnie. Czy czuję magię świąt? Czy czuję to wszystko? Niestety odpowiedź brzmi nie. Także Wy możecie też dać znać w komentarzu, czy czujecie całą tą magię świąteczną, czy przeżywacie to jakoś, czy może kompletnie nie macie żadnego takiego, wiecie, że idą święta. Po prostu jest Wam to może obojętne. Możecie napisać w komentarzu. Będzie mi bardzo miło. Życzę Wam oczywiście przede wszystkim dużo zdrówka. I cóż, moi drodzy, my widzimy się już w poniedziałek. Miejmy nadzieję, że humor, samopoczucie, no i zdrowie będzie lepsze. Pozdrawiam.